Mordki, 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 witamy w nowej serii dziennej. Inne dyscypliny. Będziemy starali się bynajmniej codziennie wrzucać filmik z innych dyscyplin. Dosłownie krótkie tablicowe typowanie, kilka pozycji z różnych dyscyplin, takich szybkich, po dość ładnych kursach, takich co się opłaca, nawet to singlowo uderzyć. Do tego trzy kuponiki dziennie z różnych dyscyplin, taki miksik dla Was. Zobaczymy, jak to będzie nam szło. Ciekawe nowe rozwiązanie. Jeśli chodzi o naszą tablicówkę, mamy hokej na pierwszej pozycji, Tampa z Colorado dwa pięćdziesiąt pięć na Tampę. Niby trendy lecą na Colorado. Dlaczego? Dlatego, że Colorado wygrało dwa mecze i ostatnio chyba nawet bardzo wysoko i to do zera. Powiem szczerze, że seria finałowa zazwyczaj nie kończy się wynikiem cztery zero w całej serii. Myślę, że to jest dobry moment, by Tampa wygrała jeden mecz u siebie, przynajmniej jeden mecz u siebie. Myślę, że w ogóle doprowadzą do stosunku dwa do dwóch, no i później będzie po jednej wymianie, no i wyłonimy w następnym, w następnej serii zwycięzcę. Przewiduję przyszłość, to tylko takie przewidywanie moje, ale ten meczyk widzę dla Tampy na przekór wszystkim. dwa pięćdziesiąt pięć do wzięcia na ładnym kursie. Myślę, że warto się nad tym zastanowić. Litwa, Japonia, trzech na trzech. Oczywiście nowa koszykówka. Jest to dyscyplina olimpijska już w tej chwili. Japonia z Litwą, y, kobiety. Tak więc myślę, że Japonki powinny wygrać. Są to Mistrzostwa Świata dwa trzydzieści pięć, nie po faworycie. Jakby to byli Litwini, to jeszcze bym się nad tym zastanawiał. Litwinki mogą mieć problem z Japonkami. Słowenia z Holandią trzy osiemdziesiąt pięć, siatkówka. Tu liczę na większego farta, trzy osiemdziesiąt pięć. Ładny kurs, można sobie spróbować. To samo w siatkówce mamy Australia, Kanada cztery dziewięćdziesiąt pięć na Australię. Mi się wydaje, że bardzo wygórowany kurs, bo przynajmniej ja bym to zrobił na pograniczu trzech. Skoro jest taki duży kurs, możemy po prostu zaryzykować, by w razie czego go ściągnąć. No i trzy kupony obiecane na szybkim filmiku z serii dziennej. Tampa po całości za dwa sześćdziesiąt, tutaj kursik dość ładny w sumie. Mamy również koreański baseball. To jest Korea, K T Wiz, N C Dinos na overze siedem i pół i Kia z Lotte siedem i pół również over. sześćset dziewięćdziesiąt pięć na tym kuponiku do wzięcia. Dość ciekawie. Tutaj taki fajny kupon mamy z M L B, czyli baseball amerykański, Milwaukee wygrywające z Saint Louis. Mamy również over Pittsburgha i Cubsów siedem i pół i over na poziomie pięć i pół Tampa Bay z New York Yankees. Wszystkie pozycje z M L B, czyli amerykański baseball. czterysta dwadzieścia dwa na tym kuponiku do wyjęcia. No i trzeci kuponik, gdzie mamy overka meczu Milwaukee Saint Louis. Mamy również japoński baseball. Tutaj wygrana Fukuoka z Orixem jeden siedemdziesiąt ładnie płacą na tą wygraną. Tak więc ciekawa pozycja. No i mamy overka pięć i pół punkta. Yomiuri Giants z Yokohamą. jeden pięćdziesiąt dwa tutaj kursik u tego buka. trzysta osiemdziesiąt osiem do wyjęcia z tego kuponiku. Liga Typera to mecz Tampa Bay z Colorado, mecz hokeja. No i mecz warty dziesięć punktów, dlatego że wynik hokejowy jest bardzo trudno trafić. Tak więc oczywiście typujemy do momentu rozpoczęcia się tego meczu w nocy i można zgarnąć aż dziesięć punktów, choć myślę, że mało osób to trafi. Jeśli chodzi o ranking Ligi Typera, to macie go przed sobą. Tak to wygląda w tej chwili. Zapraszam wszystkich do zabawy. Pamiętajcie o naszych grupkach V I P-owskich, V I P Standard, V I P Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. No i wspierajcie kanał, wspierajcie nawet od najniższego poziomu, macie dostęp do wszystkich filmików na kanale. Niedługo zaczyna się Wimbledon, tak więc Wimbledon jako turniej główny już będzie w kanale zamkniętym. Będą puchary europejskie, kwalifikacje do tych pucharów europejskich, top ligi europejskiej, sporty walki, reprezentacje, wszystko, wszystko, wszystko będzie w kanale zamkniętym, a serie dzienne tylko pozostaną na kanale otwartym. Tak więc dołączajcie do wspierających, a teraz się z wami żegnam. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.